Szanowni Państwo, witamy Państwa w filmiku serwisowym urządzenia oczyszczanie wodorowe Aquametic Hydra Prime monduniq. Urządzenie to jest urządzeniem wielofunkcyjnym. By zapewnić jego dłuższą trwałość i funkcjonowanie, należy pamiętać o kilku elementach związanych z przeserwisowaniem urządzenia po każdym zabiegu. Po wykonaniu każdego zabiegu z oczyszczaniem wodorowym z głowicą Suction Pen należy wykonać kilka czynności. Pierwszą bardzo ważną czynnością jest wykręcenie wszelkich pozostałych preparatów w zbiorniczkach. Czyli w tym celu po zakończeniu każdego zabiegu odkręcamy zbiornik, drodzy Państwo, A, odkładamy sobie zbiornik B i zbiornik, drodzy Państwo, C. Również naszym zadaniem jest odkręcenie zbiornika z tyłu oznaczonego D. Wykręcamy, odkładamy. Zbiornik A, B i C. Następnie uruchamiamy Suction Pen, robimy start i wykonujemy następującą bardzo ważną czynność. Przekręcamy na maksimum wody, na najwyższe ciśnienie, ustawiamy na D i przyciskamy palcem, tak żeby całość wody w przewodach oznaczonych literką D znalazła się w zbiorniku na nieczystości. Tą czynność powtarzamy, przesuwając na A, żeby pozbyć się wszelkich płynów znajdujących się w przewodach oznaczonych literą A, B i C. Nawet słychać. Co to gwarantuje, drodzy Państwo? Nie zalega w przewodach preparat ani płyn. Przez to, jeśli będą Państwo wykonywali ten zabieg za dzień, za dwa, za trzy czy za tydzień w swoim gabinecie, unikniemy niepotrzebnych później problemów związanych z znajdującymi się w przewodach różnymi płynami, preparatami, które mają różną konsystencję, poza oczywiście wodą osmotyczną. Po wykonaniu tych czynności urządzenie jest czyste i gotowe do pracy. Pamiętajmy również o tym, że w sytuacji, kiedy nie ma wody, nie ma zasysania, pomimo że jest woda, pomimo że mamy zbiorniki A, B i C podpięte, pomimo że ustawiliśmy odpowiedni wyrzut wody i odpowiedni poziom zasysania, zwróćmy zawsze uwagę, z którego zbiornika pobierana jest substancja. Gdyby okazało się, że urządzenie nie działa nadal, robimy w ten sposób, że ustawiamy pauzę, następnie delikatnie, nie ruszając w górę, w dół, wysuwamy przewody od głowicy Suction Pen. Następnie potrzebna jest nam zwykła strzykawka wypełniona wodą i zbiornik. Odkręcamy końcówkę, ustawiamy sobie zbiornik w takiej pozycji, żeby preparat mógł wyciec i wkładamy sobie strzykawkę w pierwszą głowicę. Przyciskamy i treść wyleci. Następnie pobieramy sobie znowuż wodę i w drugi, drodzy Państwo, zbiorniczek, czyli w drugi, oczyszczamy. Następnie, jeśli w tych przewodach znajdą się jakieś nieczystości, pojawią się i one będą widoczne tutaj, w tym małym pojemniku. Podpinamy z powrotem urządzenie w postaci tej końcówki, czyli głowicy. Uruchamiamy urządzenie, nakładamy końcówkę. W przewodach nadal znajduje się woda, która jest ze strzykawki. Następnie delikatnie przyciskamy, tak żeby pozbyć się resztek tego preparatu. Najczęściej tego typu działanie spowoduje, że wszelkie nieczystości, które elementy podczas wykonywania zabiegu oczyszczania wodowego, które znalazły się w tych przewodach, zostaną wyrzucone do zbiornika na nieczystości.